O, ale bym se w coś pyknął. Ale nie na tym komputerku, już mnie nudzi komputerek. Na takim Xboxiku to bym se pyknął. Może kupię sobie Xboxika. Ile tam mam? Ha, z 20 zł. A, i tak zapomniałem, że wszystko na Lego wydaje. A gdyby tak się dało połączyć jedno i drugie? Muszę to sprawdzić. A, owoc na drogę. Tup, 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 tup. Tup, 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 tup. I hyc, zakręcik. Tup, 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 tup. Taki spoiler. Moja dziewczyna już tam nie pracuje, a oni dalej i tak mi nie płacą za reklamę, więc tup, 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 tup. Jest i mój cel. Jest mój cel, dobra. Wchodzimy, moi drodzy, kręcimy, działamy. No i jestem, moi drodzy. Cóż, dla wszystkich zawiedzionych, że nie było wideo z... Mówię strasznie gorąco, że nie było wideo z samej Biedronki, musicie wybaczyć, kręciłem wideo, ale w pewnym momencie zauważył mnie pan ochroniarz i podszedł do mnie i mówi tak, patrząc na mnie z groźnym wzrokiem. Młody, ja cię znam. Mój wnuczek cię ogląda. I się uśmialiśmy i aż zapomniałem nagrywać, moi drodzy. Także przez ochronę niestety nie udało mi się nagrać, natomiast wróciłem z Biedronki, jak widzicie, z dwoma siatami. I w sumie właśnie się kapłem, jak bardzo nie po polsku się zachowałem, bo być w Biedronce i nie kupić siatki z Biedronki, a wziąć jakieś ekotorby. Moi drodzy, no cóż, taki polski, statystyczny obywatel może kupić w tej Biedronce? Po cóż się do tej Biedronki chodzi? Anoż, moi drodzy, po jedną tylko rzecz można chodzić do Biedronki, a jest nią...
Cebula!
Tak jest, jedną cebulkę nabyłem. Jest też trochę pomidorków, ale oczywiście nie przyszliście tutaj, by zobaczyć mój warzywny haul. Spokojnie, mięsnego też nie zobaczycie, bo jak wiecie, mięsa nie jadam. Także zobaczcie tylko właściwie tutaj warzywa. Dużo warzyw, natomiast mięsa nie jadam. Natomiast przyszliście trochę w innym celu. Dowiedzieć się, w jaki oto sposób można, moi drodzy, zdobyć Xboxa One za mniej nawet niż 20 zł. I to nie jest clickbait. I tu nie chodzi też o to, żeby wziąć na przykład 3 kilo pomidorów, zważyć i na samej kasie samoobsługowej spróbować zrobić jakiś manewr.
Tylko jak najbardziej legitnie go, moi drodzy, zdobyć. I nie ma tutaj żadnego clickbaita, ponieważ on się znajduje w drugiej, odpowiedź znajduje się w mojej drugiej siatce. Mianowicie spieszę do Was, ponieważ ruszyła nowa, świetna, genialna wręcz promocja. Jeżeli chodzi o książki od wydawnictwa Ameet i Biedronkę, są nie tylko aktualnie pojawiły się te książeczki, wiele książeczek pojawiło się w Biedronce i ma naprawdę świetne ceny, dokładnie chyba od wczoraj, tak od 11 one się pojawiły. Natomiast również mamy świetną promocję do 28 czerwca. I moi drodzy, teraz tak, kupując jakikolwiek tytuł w tejże Biedronce, ja ich kupiłem całą siatę, zaraz sobie obejrzymy co, ponieważ wyjdziemy dzisiaj trochę poza szablon legowy, chociaż pierwsza pozycja będzie legowa. Moi drodzy, kupując sobie taką pozycję od Amitu w Biedronce, zachowajcie paragon, jest to bardzo ważne, po czym tutaj Wam daję w opisie link, w ogóle co tu mam w środku? To jakiś plakat mam w środku. Wow, patrzcie, normalnie jak w takich gazetach, gdzie są rozkładane plakaty, wow, czy ja takich nie kojarzę. Czy jest jakaś gazeta, gdzie by się plakat rozkładał? Także mamy tutaj takie, moi drodzy, tytuły. I teraz tak, kupując, mówię, jakikolwiek tytuł w Biedronce, możecie w link, który znajduje się poniżej, kliknąć. Tam macie instrukcję, co zrobić, moi drodzy. I rozwiązując bardzo proste zadanie konkursowe, możecie zdobyć jeden z 20 Xboxów One, 50 JBL-ów. W ogóle jest właśnie, miałem mieć tu JBL-a, żeby zagrał muzyczkę i chciałem pokazać, jak to działa, ale zapomniałem o tym JBL-u, więc nie będzie. Albo jeden ze 100 zestawów książeczek od Amitu o wartości 50 zł. Jak widzicie, jest to ponad 170 nagród, a wystarczy naprawdę rozwiązać bardzo proste zadanie konkursowe, no i kupić minimum, prawda, tam w Biedronce książeczkę i można wygrać. I naprawdę to nie jest tak, że jest jeden Xbox i to takie, wiecie, trudny konkurs jest czy coś. Nie, konkurs jest bardzo prosty, a Xboxów jest dużo. Moi drodzy, więc do tego zachęcam, więc nie ma tu, mówię, ani grama clickbaitu, podobnie jak w przebierankach z naklejkami, moi drodzy. Tutaj, ja pamiętam w ogóle, jak ja byłem mały, to bardzo często robiłem takie rzeczy dla dziewczynek i jakoś nigdy nie miałem z tym problemów. Nie wiem, czemu dzisiejsza młodzież ma takie z tym problemy, że na przykład, wiecie, w ogóle to jest świetne naklejki, mamy przebieranki, możemy sobie dziewczyny przebierać, no dlaczego by nie, moi drodzy? Dzisiejsza młodzież ma strasznie, mam wrażenie, z tym problemy, że o, to jest dla dziewczyn, to ja o tym nie będę się bawił. Jakoś taki nigdy nie byłem, a może ja po prostu zawsze byłem dziwny. Może. Moi drodzy, więc bardzo prosty konkurs. Kupując pozycję za mniej niż 20 zł, możecie w bardzo prosty sposób konkurs wygrać i stać się posiadaczami Xboxa One. Nabyłem również kolorowankę z naklejkami z Krainy Lodu 2. To po prostu jest kolorowanka, ale w środku znajdziemy też naklejki, także jest i coś do pokolorowania, i coś do ponaklejania, także całe spektrum możliwości. By nie było, że same damskie tematy u mnie w domu będą, no to proszę, auta. I dokładnie to auta. Dokładnie to auta.
Moi drodzy, również podobnie jak tam, malowanki plus na środku trochę naklejek, fajnie, mogę sobie wykleić pokój. Nie no, dziewczyna by mnie zabiła, ale mogę sobie pokolorować auta. Chwilowo swojego własnego nie mam, więc dlaczego by nie pokolorować sobie takie, które mogę pokolorować. Coś, co bardzo lubię, czyli Gwiezdne Wojny. No w ogóle bardzo mnie zaskoczyło to, że spójrzcie, tutaj z tyłu mam taką twardą tekturę, czyli wszystkie zadania z ostatniego Jedi. Jak wiecie, to jest mój ulubiony epizod Gwiezdnych Wojen, więc jakże mógłbym się powstrzymać. Moduł łamigłówek, moi drodzy, natomiast przez tą twardą z tyłu podkładkę możemy sobie je rozwiązywać nawet w locie. Możemy stać na pasach i na przykład na pasach je rozwiązywać. Też bardzo ciekawa sprawa. W ogóle fajne te książeczki są wszystkie. A możemy tak zmienić content i nie tylko Lego, moi drodzy, rzucać. Co wy o tym sądzicie, co? Może jakiś basen z kulkami uruchomimy i będziemy skakać? Dalej, Kraina Lodu 2 i tutaj znów, tylko że tym razem malowanka, ale wodą. Ja pamiętam, jak byłem mały, jak to wchodziło, jaki to był szał. Przez małe, rozumiem, lata 90. Że my tu malowaliśmy wodą i coś nam się kolorowało. To było świetne. I tutaj otrzymujemy całą taką kolorowankę, moi drodzy, i naprawdę to wszystko jest w świetnych cenach w Biedronce. No żałuję, że niestety nie mogłem dla was tego nagrać z Biedronki. No tak jak mówię, próbowałem, ale bardzo szybko <laughs> pojawił się ochroniarz i no niestety, chociażby, żeby wam pokazać ceny i wszystko. Myszka Miki, sport to zdrowie, bo to jest oczywista oczywistość, że sport to zdrowie, więc by potwierdzić sobie tę tezę, kupiłem sobie książeczkę, by tutaj świetnie się bawić przy niej. Troszkę naklejek, trochę łamigłówek, a i pokolorować też będzie co. Także zdecydowanie łamigłówki to jest to, czym ameet mocno stoi na gruncie, więc jak najbardziej myślę, że warto. Dalej jedziemy. Suknie księżniczek. To akurat kupiłem mojej dziewczynie, bo ona uwielbia Arielkę i w ogóle uwielbia suknie księżniczek i takie właśnie malowanki. Ona w ogóle ma hopla trochę na punkcie sukni, więc mówię, o, ktoś się ucieszy z sukni księżniczek. A tak widzicie, mamy tutaj takie dziewczyny w dość po prostu zwykłej wersji bezsukniowej i po prostu musimy je ładnie ubrać. A żeby je ładnie ubrać, wystarczą nam kredki lub no właśnie naklejki, które znajdziemy w środku. No mówię po prostu wow, a szczególnie, że za bardzo małe pieniądze idzie to nabyć, to mówię, no wezmę dziewczynie taki prezent, weekend się zaczyna, pobawi się, a być może obydwoje. Z Myszki Miki to nie koniec, moi drodzy, bo cóż ja tu jeszcze widzę, czekajcie, dwie pozycje jeszcze z Myszki Miki wziąłem, czyli piłka w grze oraz kolorowanki z naklejkami. Te kolorowanki z naklejkami również są mocno sportowe i one się już tam pojawiły, w sensie, czyli schemat znany, tak? Mamy kolorowanki, tutaj proszę, i mamy, moi drodzy, w środku naklejki, tak? Także to jest też coś, żeby sobie tutaj naprawdę fajnie chwilę spędzić. Ja kiedyś w ogóle byłem sportowcem, muszę wam kiedyś o tym powiedzieć więcej, bo byłem naprawdę dobrym sportowcem, biegaczem w Polsce, na poziomie Polski. Nie będę się chwalił, że 16 nogi w Polsce, kiedyś o tym porozmawiamy. Piłka w grze, w ogóle, a to bo chyba kupiłem tylko dlatego, że mi się zapach podobał, bo szczerze powiem wam, ja piłki nie lubię, ale też będę szczery, no wiadomo, że nie kupiłem tych wszystkich, moi drodzy, książeczek dla siebie, tylko i wyłącznie.
A prawda jest taka, że ja jestem chociażby ojcem chrzestnym pewnej czteroletniej dziewczynki, również jestem bratankiem i w ogóle, także mam kogo obdarować, plus moją dziewczynę, także spokojnie, kontentu nie zmieniamy, nie zaczniemy teraz kolorować na tym kanale, chociaż jeżeli będziecie ładnie prosić, to kto wie, kto wie, autka, żeby było więcej autek i tutaj właśnie tak jak było malowanie wodą wcześniej, tak jest i tutaj, moi drodzy, czyli autka również możemy pomalować wodą. Jeżeli nie wiecie, jak to działa, no ja wam nie będę pokazywał, wygooglujcie, ale działa naprawdę świetnie. Maluję po prostu pędzelkiem z wodą i to nam się koloruje. Ja pamiętam, jak to mi urywało łeb w latach 90., jak to wychodziło. Co tutaj również mamy? Tu na końcu jeszcze coś mamy, ale nie mam pojęcia, co to jest. To się wkrótce okaże. No i moi drodzy, ostatnią pozycją, którą sobie tutaj jeszcze nabyłem, jest, uwaga, o, taka duża książeczka Kraina Lodu i to jest mega kolorowanka, mega, czyli coś, co wam zajmie naprawdę dużo, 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 dużo czasu, ponieważ jest to duże i naprawdę można później wyciąć, nakleić. Grafiki są bardzo ładne, więc ja już widzę, jak to koloruję, to wow. Ej, nie, no naprawdę, tego chyba nie dam tej mojej <laughs> chrzestnej. Chyba nie dam, bo to jest naprawdę ładne, kurde. Jakby tak wrócić do tego dzieciństwa i sobie zaczął kolorować jak w dzieciństwie. Ej, chyba tak zrobimy. Chyba tak zrobimy, moi drodzy. Cóż, tak jak mówiłem, moi drodzy, zaczyna się świetna promocja i pomimo tego, że powiecie, ja innych pozycjami tu, a są oczywiście również pozycje z Lego w Biedronce, jest ich cały ogrom. Zapominajmy jednak, że ja od wydawnictwa ameet otrzymuję dużo paczek i właściwie wszystkie pozycje już mam, w związku z tym nie kupowałem Lego, a postanowiłem nabyć coś spoza Lego, czego jeszcze nie mam, mogę kogoś tym obdarować i tak dalej. Nie zapominajcie więc, że również to nie jest tak, że musicie być fanami autek czy Krainy Lodu i jeżeli nie, to jesteście jakby tutaj wyautowani z konkursu. Nie, nie, nie. Absolutnie Lego też jest i ceny też są świetne w tej Biedronce. Więc czy chcecie wziąć udział, czy nie, pamiętajcie, od wczoraj do 28 ogólnie jest bardzo dobra promocja, ogólnie dobra akcja w Biedronce z pozycjami Amitu. A dodatkowo jest jeszcze, mówię, połączone z konkursem aż 20 Xboxów, 50 JBL i 100 paczek wartych po 50 zł minimum. Jest o co zawalczyć, zadanie jest bardzo proste, każdy, myślę, może wystartować. I to Wam dzisiaj chciałem, moi drodzy, przekazać. Miłego weekendu życzę i mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce w kolejnych odcinkach. Aby ich nie przegapić, subskrypcja wraz z dzwoneczkiem jest wskazana. I nadrabiajcie inne moje piękne filmy z Amitem, bo jest tego naprawdę dużo, więc jest co oglądać, a że weekend, no to macie czas. Bye!